Cześć wszystkim! Zapraszam Was na vloga. Coraz bardziej kręcenie tych filmików mi się podoba. Widzę, że Wam też. Także czemu nie? I co w dzisiejszym vlogu? No, w dzisiejszym vlogu będzie na pewno solarium. Na pewno idę do koleżanki na ploteczki, czyli kawusia i ploteczki. To, co kobiety lubią najbardziej. Umyłam głowę z tego względu, że z włosami, jakimi dzisiaj wstałam, nie byłabym w stanie Wam się pokazać. Muradek jest na rybach, zaczął mu się urlop, więc on od 4 rano nawet spał tutaj, żeby mnie nie obudzić, wyszedł z Franią i siedzi na rybach. Kupowałam mu ostatnio zanętę, kupowałam mu haczyki, po prostu pełen ten. Ale co chciałam Wam pokazać na początek? Mój dekolt i moją nową zawieszkę z Lilu. I sobie teraz przycupnę. I z tego miejsca chciałabym serdecznie pozdrowić dziewczynę, którą poznałam w salonie Lilu z Błonia. Przepraszam Cię, kochana, nie pamiętam imienia. Ja mam dobrą pamięć, ale bardzo krótką, a szczególnie do dat, imion i nazwisk. Nie wiem, czy tylko ja tak mam, ale dziewczyna miała piękne ombre, nawet wzięłam namiar na fryzjerkę. To taka, można powiedzieć, ziomalka, bo dziewczyna pochodzi z Błonia, także bardzo miło było mi Cię poznać, naprawdę. Totalnie nie spodziewałam się, że kogokolwiek tam spotkam, kto nas ogląda. Trafiliśmy tam tylko dlatego, że mojego męża siostra cioteczna obchodzi okrągłe urodziny i coś tam sobie zamówiła, chciała odebrać, a że tą biżuterię chce założyć na imprezę, więc pojechaliśmy bardzo szybko, tak tylko to odebrać. No i ja sobie wtedy znalazłam tą zawieszkę za 80 parę złotych, dostałam do niej certyfikat. Ja nie wiem, w ogóle pierwszy raz byłam w salonie Lilu. Wiem, że są jeszcze sklepy Tołsa, gdzie są te miśki, ale ja za bardzo na tym wszystkim się nie znam, więc okej. Ale była taka zawieszka jeszcze taka sporo większa i tak naprawdę za jakiś czas kupię sobie ją na dłuższy łańcuszek, bo teraz noszę tą z H&M-u, a fajnie by wyglądało mieć taką i taką. Także tak, byłam w Tołsie. No i co sobie jeszcze w ogóle kupiłam ostatnio, to muszę też się tutaj nie pochwalić, tylko Wam po prostu powiedzieć i może trochę polecić. To jest La Roche-Posay, bo dostałam ten krem od Renaty, to jest ten Effelar Duo, tak? Jakoś poszło, wiecie o co chodzi. I tak naprawdę dostałam go od mojej siostry, ten krem mi się skończył, ja mówię, cholera jasna, mówię, co ja teraz zrobię, przecież ja go w Sochaczewie pewnie nie dostanę. Ale nie, ale nie. W aptece przy Hebe jest właśnie La Roche, Avene, takie lepsze firmy, także bardzo się cieszę, że dostałam ten krem. Zapłaciłam za niego 59 zł, także nie wiem, jeżeli bardzo przepłaciłam, to mi nie piszcie, dobra? Ale pani w aptece mówi tak, jak pani trochę poczeka, to dostanie pani prezent. A ja sobie myślę, cholera, nawet jakbym miała czekać godzinę, to prezent jak najbardziej. I dostałam taki mały płyn micelarny i podkład La Roche'a. Ja jeszcze nigdy nie stosowałam, także będę miała okazję trochę przetestować. Gdzieś tam pani poszła na zaplecze, rzeczywiście trochę jej się zeszło, ale ja dzielnie po prostu czekałam, bo ja kocham prezenty jak każda kobieta. Także co ja teraz będę robić? Będę pić herbatę, suszyć włosy, malować się. W domu nie ma nic do zjedzenia. To jest po prostu jakaś masakra, no. Nie ma nic do zjedzenia, bo wczoraj była niedziela, tak naprawdę byliśmy z Agnieszką w Warszawie.
U mamusi potem na obiadku zrobiła pyszne naleśniki ziemniaczane. I powiem Wam szczerze, że ona czasami znajduje te przepisy w jakichś tamtych gazetach Twoje Imperium, nie wiem gdzie tam jeszcze. Na pewno będę chciała dla Was takie naleśniki zrobić, bo są po prostu super. Dobra.
Hej, hej. Nie gaszę auta, bo zatrzymałam się tylko na chwilę, żeby z Wami pogadać, ale zdejmę okulary, żebyście nie musiały patrzeć na aparat. Nie wiem, czy tylko ja tak mam, ale jak sobie coś uplanuję, czyli jakiś tam plan dnia sobie założę, to nigdy nic mi nie wychodzi. Miałam iść na solarium, miałam iść do koleżanki na kawę, poplotkować. Ubrałam się, poszłam na solarium. No nie brałam samochodu, bo mam naprawdę bardzo, bardzo blisko. Kartka, że do godziny 14 nie ma prądu. No myślę sobie super. Zadzwoniła koleżanka i mówi, słuchaj, spotkajmy się u ciebie, bo mój mąż przyszedł z nocy. Wiesz, jak będziemy sobie tam plotkować? Ja mówię, no zajebiście. Ale mój Radek właśnie wrócił z ryb. Też będzie się kładł. Zresztą, słuchajcie, po co faceci mają słuchać, o czym my kobiety rozmawiamy? Ja uważam, że jest to absolutnie niepotrzebne. Więc umówiłyśmy się na jutro. Teraz pojechałam do mamy. Tak, wracam teraz od mojej mamusi. Zawiozłam Stefce, czyli to jest piesek tak naprawdę Korneli. Taki kundelek, ale bardzo wdzięczna psina. I ja mam tak, że jeżeli mam jakieś, nie wiem, wędlinka czy coś mi zostaje, to wtedy przeznaczam to po prostu dla Stefy i tam raz w tygodniu albo dwa razy w tygodniu temu psu tutaj po prostu coś zawożę. I rano wracając z tego zamkniętego solarium, poleciałam jeszcze na rynek, kupiłam mojej mamie wafelki bez cukru kakaowe. Reakcja pani na stoisku była po prostu, ja nie wiem, no mówi, wafelki dla mamusi kakaowe. Także już mnie po prostu wszędzie znają. Co gdzie kupuję, to już wiedzą po prostu, po co przychodzę. Ale pani na ryneczku jest sympatyczna. Wafelki mamie zostawiłam, dla Stefy jedzonko zostawiłam, trochę się z nią pobawiłam, ale naprawdę, słuchajcie, zimno tutaj jedzie jeszcze sąsiadka. Dobra, więc co ja teraz robię? Moi drodzy, korzystając z tego, że mój Radek zaległ z Franką w pokoju tam, gdzie stoi telewizor, zresztą w ogóle ja nie chcę tak, jak mój Radek śpi w ciągu dnia, to staram się w ogóle nie hałasować, najlepiej wtedy wychodzę z domu, żeby on sobie mógł naprawdę odpocząć. Franka to się przytuli i daje mu spokój. Więc teraz co? Korzystając z tego, że jestem w aucie, auto jest cały czas zapalone, bo chodzi klimka, bo jest jednak w samochodzie gorąco. Jadę do... Kto to jedzie na rowerze? Zaraz, bo to jacyś sąsiedzi. Tak. Co tu ta wariatka robi? Gada do aparatu. Co robię? Jadę do Zygmunta i pokażę Wam mój ulubiony lumpeks. Korzystając z tego, że mam czas, korzystając z tego, że... W ogóle, po prostu korzystajmy z tego. Zabieram Was po prostu do Zygmunta, do lumpeksu. Ale pojedziemy tam trochę za późno, bo już jest która godzina, już jest naprawdę późno. No i co? I czekamy do 14, aż Magdalena otworzy solarium, żeby móc się trochę spalić na heban. Także widzimy się u Zygmunta.
Hej, ja już jestem po zakupach. Boże, czemu ja mówię szeptem? Jestem w samochodzie, jestem już po zakupach, ale było tyle ludzi. A nie chcę nikogo też jakby krępować tym, że coś bym kręciła aparatem, więc siedzę teraz tak naprawdę w aucie już po zakupach i chcę wam chociaż pokazać, gdzie ten lumpeks jest, bo chcę się tym z wami podzielić, bo to są super ciuchy, zaraz wam zrobię hola w aucie. Tak. Dobra, więc ja się teraz przekręcam. Jesteśmy w Chodakowie. Jaka to jest ulica? Chyba nie, to jest Chodakowska i tu jest AGD. I zaraz vis-a-vis tutaj zobaczycie tylko takim delikatnym, w tym żółtym budyneczku z tym znakiem Legii, między jedną apteką a drugą, tutaj przyjeżdżam do pana Zygmunta. Tu stoi obok jakiś samochód, dobra. Olać to. Co kupiłam? Więc tutaj jest cała reklamowa, za którą zapłaciłam 4 dychy. Miałam lekkiego farciora, bo kupiłam po pierwsze za 12 zeta całkiem niezłe sandałeczki, to są takie gumowe, a la meliski, czyli tak naprawdę jak pada deszcz i jest gorąco, można sobie takie buty założyć bez żadnego stresu. Dobra, i teraz tak, kolejna rzecz, wiadomo, że pokażę Wam te rzeczy pewnie też w najbliższym haulu lumpeksowym. To jest taka bluzeczka z baskinką, teraz bardzo modna, biała. Boże, ludzie wychodzą, dobra, biała z koroneczką, z baskineczką. Pokażę oczywiście w domu, tu firmy tak naprawdę metki żadnej nie ma. Ceny u pana Zygmunta wyglądają tak, są pisane ręcznie, czyli 14 zł widać? Dobra. Ale kolejną koszulkę mogę Wam pokazać, bo będzie już cokolwiek widać i w ogóle, że tak powiem, już na sam jej widok zaczęłam mieć kosmatę myśli i mówię, nie mogę sobie odpuścić. Cenę Wam tylko tak pokażę, 14, widać, nie widać, 14 zeta i to jest jakiś fokus i to jest w rozmiarze 12 i ta cała koszulka, kolejna baba wychodzi ze sklepu, naprawdę wezmą mnie w Sochaczewie za wariatkę. Jest fotografia Ryana Goslinga, tak? To jest ten facet, który grał w Pamiętniku. Także po prostu ja już mam kosmatę myśli. Zaraz jadę do domu, do męża, tylko tyle w tym temacie powiem. Dobra, pakuję swoje piękne zakupy. Będzie chwila, to pokażę Wam je, te bluzki jeszcze w domu. I którą mamy godzinę? O Jezu, jeszcze mam dużo, dużo czasu do solarium, więc tak naprawdę muszę jechać zrobić jakieś zakupy spożywcze. Dzisiaj mam pierwszy dzień od dawna, kiedy tak naprawdę nic mnie nie goni, nic mnie nie śpieszy. Nigdzie się nie muszę jakby stresować, że gdzieś muszę być na którąś godzinę. Także tak to, moi drodzy, wygląda. No szkoda, że Wam nie pokazałam lepiej tego lumpeksu, jak wygląda w środku, jakie są ciuchy. Następnym razem, kiedy będzie mniej ludzi, będę za każdym, znaczy tak, za każdym razem, kiedy będę brała ze sobą aparat, może pan Zygmunt mi pozwoli, jak po prostu nie będzie Tylu klientów. Dziś jest poniedziałek, jest dzień dostawy, więc tutaj cały dzień będą przewijać się tam jakieś tłumy. Dobra, odpalam samochód i włączam klimę, bo zaraz się tutaj po prostu uduszę. I jadę na zakupy do Janusza, oczywiście, bo gdzie by indziej, jak już jestem w Chodakowie, to tylko zakupy u Janusza. I później jadę na solarium i tam się już widzimy. Pa!
Hej, witam Was jeszcze <clears throat> w swoim bałaganie. Radek chrapie niesamowicie, po prostu prześpi cały dzień przez te ryby, to jest masakra. Ale ja muszę ugotować obiad, bo przecież no, na tym polega też życie kobiety, że musi po prostu gotować swojemu mężczyźnie, więc mój mężczyzna jak wstanie, chce, żeby zjadł coś ciepłego, więc zanim jeszcze polecę na solarium, muszę pomyśleć tutaj o mężu. Tutaj proszę zobaczyć, tu jest mops, tak, tu jest bałagan, w ogóle to są rzeczy przygotowane na wyprzedaż. Co dzisiaj mam na sobie? Mam na sobie dzisiaj moje z New Looka, kupiłam je kiedyś w lumpeksie sandałeczki, dżinsy takie z dziurami z H&M-u, z takimi suwaczkami, czarną bluzkę teraz mam nadzieję, że się wyostrzę. Tak czy nie? Chyba nie. Chyba ten aparat po prostu... A nie, jest. Podkoszulka z H&M-u za 29 zł. Kupiłam sobie białą i czarną. I tutaj mam ten swój wisiorek, który pokazywałam Wam rano, ten z Lilu i ten z H&M-u. I wydaje mi się, że to bardzo fajnie właśnie pasuje, tak jak to jest, wisi tak po prostu. No i okulary, zegarek, wiadomo. Dobra, moi kochani, więc teraz zobaczcie tego placka tutaj. A placek tutaj zrobił coś takiego, jak się czasami ją zamyka, ktoś przyjdzie, czy facet o wodę, czy koleżanka. Także placek mój zrobił tyle. Tutaj suszy się moja kiecka, którą zakładam w piątek. To jest taki styl bandażowy. Tutaj w ogóle przedłużacz jakieś te. Ale chcę Wam pokazać te dwie bluzki, które dziś kupiłam. Dlatego zrobię Wam takiego haula w garderobie szybkiego i już na siebie przymierzam. I zaraz się Wam pokazuję. Mam nadzieję, że będzie to chociaż troszeczkę widać. Mam oczywiście na sobie ciemny biustonosz, ponieważ dziś jestem w czarnej bluzce, ale to jest taka bluzeczka tutaj z takim haftem, ktoś w ogóle upaprał ją podkładem. To nie ja. I taka luźna, w takim teraz chyba modnym stylu, ja Wam powiem, bo widziałam w rezerwie dużo tych rzeczy takich właśnie białych, luźnych. Także tak to wygląda. Placek nadal leży obok, zaraz idziemy jeszcze na spacerek. Myślałam po prostu, że Radek wstanie wcześniej i ona z tyłu ma jeszcze taki suwaczek. Teraz tego nie zobaczycie, ale bluzeczka prezentuje się tak. Co myślicie w ogóle? Za 14 zeta. Biała taka na takie dość spore upały. Mi się wydaje, że bardzo fajnie się prezentuje. Mam nadzieję, że spodoba się Renacie. Domofon, Boże. Franka, kogo tam niesie? My się nikogo nie spodziewamy, tak? Jednak placek jest w stanie się pobudzić, tak? Spokojnie, to nikt do nas. Czasami się sąsiadom myli. Ja wiem, no. Dobra, szybko przymierzam na siebie drugą bluzkę.
Jest. Ryan Gosling po prostu wszędzie. No nie mogłam się oprzeć. Może nie będę w niej wychodzić na miasto, ale taka po domu koszulka, czy no po prostu uwielbiam go naprawdę, także wszędzie tutaj jest jego podobizna, a wiem, że on jest z tą aktorką, też taką piękną latynoską. No tworzą śliczną parę. Ja uwielbiam pamiętnik, zawsze na nim płaczę. Więc tak, mam bluzkę z moim, można powiedzieć, jednym z ulubionych aktorów. Dobra, butów nie będę przymierzać, ponieważ muszę je jeszcze odkazić. Biorę się, moje kochane, za obiad. Kupiłam jeszcze truskawki, także zrobię sobie galaretkę i będę robiła truskawki w galaretce. No i wreszcie te solarium, ale czekam do godziny 2, ponieważ u nas w Sochaczewie nie ma prądu tam, gdzie jest solarium. W ogóle na rynku nie ma, a u mnie w domku jest. Telewizor gra głośno, a Radek śpi. Księżniczka na ziarnku grochu. Radziu, wyspałeś się?
Mhm.
No. Radziu po prostu się położył tak, jak chyba przyjechał z tych ryb. Tak spał w nocy tutaj w tym pokoju, jak wam mówiłam. I to jest jego poduszka. Zostawił to na fotelu, ponieważ nie chciałeś mnie rano budzić.
No nie, no gdzie?
No. I zobaczcie, księżniczka na ziarnku grochu śpi normalnie na Radka podusi. Pokaż się, słoneczko.
Chodź.
Nie wołaj jej. Obiad gotuję. Miło, <laughs> no. Ty idź weź prysznic.
Za sekundę to dopiero się obudziłem.
Bo Radek jest totalnie zaspany. O, dobra. To mój mąż się idzie kąpać, <laughs> ja wrzucam pościel do prania i tak jak już setny raz wspominam, chyba będziemy się już widziały w solarium. A co gotuję? A, to może od razu też pokażę, jakie tutaj rarytasy dla męża. Więc moi kochani, Unku Benz, tak, Unku Benz się już gotuje i do tego będą te, bo kupiłam. Radziu strasznie to lubi, chociaż ja powiem szczerze, nie jestem bardzo za takim jedzeniem. Ale mam już zrobionego kurczaka, którego zrobiłam wczoraj wieczorem. Fileta i Radek stwierdził, że mówię, nie ma jajek, Gosia nie przywiozła, nie będzie kotletów, a Radek mówi, rób mi taką chińszczyznę z Knorra, więc mój Radek to uwielbia, więc zaraz to mu tylko zakręcę. Mam jeszcze piękne... Nie, papierosy to nie. Truskawki. Truskawki będą z galaretką, która tutaj się już studzi i zrobię w pucharkach i do tego bita śmietana i pokruszona czekolada. No, to idę męża przywitać po obudzeniu. Pa! Słuchajcie, wiecie, jak mam ruch jest na Marszałkowskiej, ponieważ nie było prądu, więc teraz jest po prostu natłok ludzi. Więc tutaj po prostu wlazłam sobie i chcę chwilę do Was pogadać. Myślałam, że będę mogła zrobić to na zewnątrz, ale po prostu jest ruch. Muzyka, tak.
Co chcę Wam powiedzieć, jeżeli chodzi o solarium? Dużo osób mnie pyta, skąd moja opalenizna. Tak, ja chodzę na solarium od już iluś, iluś lat, ale nie chcę nikomu tego sugerować, więc jeżeli oglądają mnie młode dziewczyny, uwierzcie mi, to nie jest dla Was. Zresztą też wszystko musimy robić z umiarem. Jeżeli już ktoś decyduje się na to solarium, żeby do niego pójść i rzeczywiście w ten sposób się opalać, nie odwiodę go od tego pomysłu, chociaż to głupie, zaraz będę się tu kładła na całe 10 minut i będę się opalała, ale jeżeli już, to dziewczyny, pamiętajcie o tym, że nie należy opalać twarzy. Ja mam na sobie dzisiaj na przykład taką czarną bluzkę, więc jak już się rozbiorę, to położę sobie ją na twarzy. Absolutnie nie opalam twarzy. Kiedyś pani dermatolog pokazała mi zdjęcia, jak wyglądają osoby po takim intensywnym opalaniu na solarium. Wygląda to po prostu masakrycznie. I co najważniejsze, musicie pamiętać też, żeby skonsultować się na przykład z dermatologiem, czy nie macie żadnych niebezpiecznych znamion na ciele, które powinniście może usunąć, może nie opalać. A jeżeli same czegoś nie jesteście pewne, to może podpowiem Wam tak, jak ja robię. Ja przykrywam swoje wszystkie pieprzyki, które mi się nie podobają, po prostu takimi, o, wyjdę. Tutaj mam już przygotowane cenki, po prostu zwykłe takie cenki, których używamy w sklepach. To mam balsam, który dostałam w próbce od Magdy, używam go na nogi. Także tak, ja się teraz rozbieram i się opalam. Ale dla wszystkich młodych dziewczyn nie wiem, czy warto, rzeczywiście dekolt, no szybciej się skóra na pewno po solarium starzeje. Ale jeżeli już, to chodźcie do sprawdzonego solarium, tam gdzie wiecie, gdzie lampy są regularnie wymieniane. Nie wiem, co mogłabym Wam jeszcze powiedzieć. Ja chodzę raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu, na około 10 minut i mi to absolutnie wystarcza, żeby uzyskać taką opaleniznę, jaką mam. Także co, w Sochaczewie polecam Wam oczywiście Solarium Venus Magdy. Jest sprawdzone, ok. Także ja biorę się za opalanie. Pa! Hej, to będzie koniec vloga, ponieważ ja jestem już po prostu padnięta. Muszę iść wziąć się za te truskawki, które kupiłam. Poprawię sobie tylko włosy. Będę robiła je z tą galaretką. Radek wylądował u mojej mamy, ponieważ montuje jej jakieś tam karnisze. Więc ja jestem teraz sama w domu. Zrobię galaretkę, pozmywam gary, bo mój mąż zjadł obiad, już po tym nie pozmywał. Dziewczyny, na szybko, na koniec powiem odnośnie jeszcze solarium, ponieważ nie wiem, czy dobrze robię mówiąc o tym, ale często mnie o to pytacie. Będę monotematyczna i powtórzę się po raz kolejny, że najważniejsze jest to, żebyście sprawdziły u dermatologa wszystkie swoje znamiona, pieprzyki, czy wszystko na pewno jest ok, jeżeli już wybieracie się na solarium. I co też jest ważne, czego tam nie powiedziałam, mówię, tam był taki hałas, po prostu harmider. Ja nigdy nie opalam się bez bielizny. Typu jestem zawsze w biustonoszu, gdzie tylko sobie chowam ramionczka, jestem zawsze w majtkach, czy to stringach, czy normalnych, nieważne, zawsze mam przykrytą twarz. Najczęściej robię to po prostu bluzką, nie zakładam tych maseczek, które tam są.
Ponieważ no, rozmawiałam kiedyś z lekarzem i nawet eksponowanie sutków czy piersi na taką ilość tych szkodliwych promieni jest po prostu głupotą. Także ja się opalam w ten sposób. I teraz taka też sugestia dla Was, jeżeli już się wybieracie do takiego solarium. Zawsze obok łóżka stoją płyny dezynfekujące i radzę Wam nie zawierzać w to, że to łóżko dokładnie zostało umyte. Ja na przykład Magdzie ufam, bo znamy się już tyle lat, ale mimo wszystko czasami na przykład tak jak ja sama po swoim opalaniu łóżko myję i nie wiem, czy Magda po mnie tą czynność powtarza, czy nie. Nigdy z nią nie rozmawiałam na ten temat, ale zawsze ja sobie to łóżko myję jeszcze sama przed rozpoczęciem opalania. I chyba to wszystko, co w tym temacie chciałam Wam powiedzieć. Jeżeli macie dodatkowe pytania, to oczywiście piszcie. Od razu też nadmienię, że absolutnie filmik nie był sponsorowany przez Solarium Venus, które znajduje się na ulicy 600-lecia. Mówię o nim tylko dlatego, że ja do niego uczęszczam. Co prawda jest moje znajome, ale to tylko dlatego, że właśnie znam Magdę z Solarium. Wiem, że regularnie wymienia lampy, wiem, że jej solarium jest najlepsze w Sochaczewie, bo chodziłam kiedyś do innego solarium i wychodziłam czerwona. Teraz możecie zwrócić uwagę tutaj nawet na moje ręce, absolutnie nie jestem poparzona. Nigdy takiej sytuacji u Magdy nie miałam, dlatego jeżeli z Sochaczewa, no to mogę ze szczerym sercem polecić Wam właśnie to solarium, o którym wspominałam. I to chyba wszystko. Powiem Wam szczerze, że jestem dzisiaj totalnie już zmęczona. Rzadko właśnie mam tak, że mam taki, chociaż tak naprawdę nie pracuję, ale taki dzień, kiedy gdzieś tam sobie tak pobryluję, jakby nie mam takiego natłoku obowiązków. Może to dlatego, że Radek też jest w domu, wyglądało to u mnie zupełnie inaczej, bo zawsze znajduję sobie jakąś pracę w domu. Gdzieś troszeczkę odpuściłam. Franka chrapie. Boże, jak ona słodko śpi. No po prostu jest cudowna. Mam nadzieję, że ten vlog nie wyszedł za długi, że fajnie było spędzić ze mną ten czas. Ja w ogóle zaczynam mieć coraz większy fan z tego mojego vlogowania. Jeżeli zacznę przesadzać, to oczywiście piszcie, że tych vlogów jest już za dużo, ale bardzo fajnie mi się dla Was to nagrywa i mówię, cieszę się, że jesteście ze mną. Także tak, moi drodzy, idę robić truskawki. Będą z bitą śmietaną i czekoladą. Po prostu uwielbiam taki deser. Dobra, bo aparat jest ciężki, także kciukujcie, jak Wam się podobało, subskrybujcie, bo wiecie, że będzie nam ogromnie miło i mówię, jeszcze raz cieszę się, że vlogi zostały przez Was tak ciepło przyjęte i jeszcze raz się będę powtarzać, że fajnie jest być z Wami. I tak sobie myślałam, mówię, kurczę, może bym jeszcze pojechała do Sowy na lody, taką miałam ochotę, ale mówię, nie no już, nygusie jeden, cały dzień po prostu tu i tam. Bierz się za jakąś robotę, jak męża nie ma w domu. No, to wszystko moje kochane. Pa, pa!